thank you バババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババババ Ej, ja tam siedzę! Bo ja te testa. Jak pan marchewka ginie do Tak się Właśnie. mówi. Nie, raczej bliżej chyba do koło brzegu mam. Koło karlina jestem obok. Ja wiem ja wiem, gdzie on tam jest. On tam przesiaduje ta Krywam, bywam. Nie, jak się nagrywają, a no Kameruje no, się? Ja bo... no <laughs> Tak się mówi. Wow. Masz no tutaj to no? na no. rekordy i to no. <laughs>